No dobrze, dzisiaj będziemy tłuc w tak zwaną taflę lodu. Musimy zrobić yy, napowietrzenie, właściwie trochę przerębli takich dla ryb, żeby po prostu miały czym oddychać. A tam siedzą pod lodem i siostro tlen, tlen, siostro tlen. Więc siostra dzisiaj zrobi im dostęp do tlenu. Eee, do tego będzie potrzebne co? Będzie potrzebne, będzie potrzebny sznureczek, żeby związać snopek siana, który żeśmy stworzyli. Będzie potrzebna siekierka. O, cyk. I będzie potrzebne coś do cięcia i jakiś obciążnik. Kurczę, muszę wymyślić, żeby ten snopek nie wypływał za bardzo. I powietrze będzie wchodziło sobie tą słomą i przestrzeniami między tą słomą również do środka, dając tlen rybom. A tu na końcu, ponieważ słoma jest wyporna, będzie wypływać. Trochę obciążymy. Cicho, mamuszka. Koty jak zwykle pomagają. O, trochę trzeba to obciążyć z jednej strony, żeby całkiem to nie wypływało. No i mamy taki snopek. I on troszkę będzie tutaj dawał rybom tlenu, ale to za mało. Czego ty się drzesz? Zimno? To uciekaj do wiaty. Ach, te koty. Dobra, i pójdziemy teraz, spróbujemy odkopać drugi snopek, który był w zeszłym roku robiony, ale po prostu przez... Wolę iść przy brzegu. O! I ten snopek drugi jest tutaj też przy brzegu, ale nie zdążyłem go, kurczę, niestety zainstalować. I trochę mi zamarzł. O, i tu jest drugi snopek.
Zeszłoroczny, ale jest kurde przymarznięty, więc spróbujemy go uwolnić. No, mamy drugi snopek, który już tutaj, on jest jeszcze zrobiony w taki sposób, że tutaj są rury takie izolacyjne, które dodatkowo tam transportują, ogrzewają to powietrze, ogrzewają, no. I transportują tam tlen w dół. No i te snopki, jeden, drugi, może jeszcze przytnę trochę sitowia, to będzie trzeci, powinny dać radę. Tu też zaniedbałem. Tu jest napowietrzenie, które oczywiście zamarzło. Trzeba by było zlokalizować, gdzie ten tlen, jeżeli w ogóle będzie chciał się przedostawać, ten tlen idzie. Tylko musi śnieg trochę stopnieć i zobaczymy, gdzie bąbelki idą. I wtedy odkopiemy mały przerębel i już nie powinno zamarzać. A tak to stawik. Tak, stawik jest prawie na zimę gotowy. Może jeszcze jeden przerębel, chociaż w zeszłym roku na tym jednym snopku daliśmy radę. Poza tym tu jest dużo roślin takich, które w naturalny sposób dystrybuują tlen. Zobaczcie, tam jest dużo tataraków, trzcin i roślin, które w naturalny sposób przewodzą tlen. Pałka wodna na przykład ma takie właściwości. O, tutaj mamy pałkę wodną i tutaj dużo roślin, które w tej chwili już są poobgryzane przez łosie głównie, ale to wszystko, ta cała strefa też dystrybuuje tlen dla ryb, więc powinno być ok. W zeszłym roku dało radę, w tym roku zobaczymy, jak to się będzie robić. Może jeszcze ze dwa przeręble wykopię, ale to i tak bez sensu, bo przecież to zamarznie. Dobra, kończymy na dziś.